E, witam widzów. Zobaczcie, co dzisiaj napotkałem na swojej drodze. Starszego brata mojego bizona. Też w standardzie. Zobaczcie, też jest tu potrójny pas. Tu jak w starym typie pojedynczy. Bez hydrostatu motowideł. Praktycznie prawie to samo, no starsze rozwiązanie, ale też bez hydrostatów. Rocznik osiemdziesiąty. O, i co ciekawe, header trzy sześćdziesiąt krótszy, jak w moim. W mnie standardowy cztery dwadzieścia. Zobaczcie, jaki rodzynek piękny się uchował. Patrzcie, jak jest to. O, kombajnik, o. Leylandzik jak wszędzie ten sam. O, zobaczcie, eksportowa wersja do Danii. O, z góry. Szkoda, że tu mojego obok nie ma, by dwa zrobił zdjęcia na raz. Dwóch bratów, braci, bizonów. Zobaczcie, i też rozwiązanie jak, jak u mnie. O, identyk. Na zwykłej tej skrzyni. Tylko ten akurat tu nie ma tych hamulców na bębnach. On ma tutaj, o, dodatkowo tu wzmocnienie ma. No, trochę jest inna konstrukcja jak te nasze krajowe. No, powiem, zaciekawił mi ten headerek. trzy sześćdziesiąt. Bizonik. O, fajna maszyna, zobaczcie. Jaki bizonik. O, o, headerek. O. Dobra, to tyle z tych moich wyjazdów. Chwilę wam się pochwalić, jakiego napotkał na swojej drodze bizona. Standardzik, o.